Dobry wieczór, moi kochani. Obiecałam filmik, więc jest. Dzisiaj opowiem Wam krótko, o co chodzi tak naprawdę z organizowaniem sobie czasu. Planowanie rozkładu dnia tak, żeby wszystkie rzeczy, które sobie zaplanowaliśmy, wypełnić w sposób no, oczekiwany przez nas, z pozytywnym rezultatem. To bardzo ciężka sprawa. Musimy wiedzieć, że wiele rzeczy tak naprawdę, które wpisujemy w swój grafik, powinny być zrealizowane przynajmniej w osiemdziesięciu procentach. Wtedy powiemy, że nasz planning i nasze planowanie dnia będzie sukcesywne. Jak to zrobić? Tak jak wspomniałam, jest to bardzo trudne zadanie. Czasami nam nie wyjdzie. Nie wyjdzie nam pierwszego dnia, nie wyjdzie nam drugiego i trzeciego. To jest zupełnie tak jak z przyrzeczeniami noworocznymi. Czasami coś sobie postanowimy i okazuje się, że jest to bardzo ciężkie do zrealizowania. Ale jak to zrobić? Musimy sobie zakupić kalendarz. Kalendarz, który będzie fajnie wyglądał, który będzie, po, po który będziemy sięgać, uśmiechać się. Może on być kolorowy, może on być z naszym imieniem i nazwiskiem. Taki, do którego będziemy codziennie wpisywać to, co zrealizujemy w danym dniu. Pamiętajcie, wszystkie rzeczy, które wpisujemy w ten kalendarz, powinny być rzeczami, które przynoszą nam satysfakcję, czyli niezwiązane z pracą. Pracę w pierwszym etapie naszych działań nie wpisujemy w grafik. W grafik wpisujemy tylko te rzeczy, które będziemy robić ponad pracą. To znaczy działalność poza pracą, działalność społeczna, jeśli ją wykonujemy, działalność innego typu, pójście do fryzjera, pójście do spa. Czyli to jest taki czas dla nas, który wpisujemy w kalendarz. Bo nie chodzi o to, że my będziemy wpisywać w kalendarz rzeczy, które musimy zrobić. My musimy mieć jeszcze w tym natłoku obowiązków czas dla siebie. Tak jak mówiłam, jest to bardzo trudne, ale jest do zrealizowania. Ja oczywiście będę Was instruować, jak to zrobić, bo moi drodzy, uwierzcie mi, ale ja mam natłok obowiązków każdego dnia.
Mam tak naprawdę dwie prace. Zajmuję się instytucją charytatywną, prowadzeniem wolontariatu. Mam także rodzinę, małe dziecko, ale zawsze, każdego dnia znajduję czas dla siebie, żeby usiąść, żeby zadbać o skórę, o włosy, o to, żeby nawet pochodzić po stronach internetowych i poszukać sobie jakichś ciekawych ubrań. Tak naprawdę bardzo dobry i sukcesywny planning zależy od tego, jak my do tego podejdziemy. Czyli pierwszym zadaniem na dzień jutrzejszy będzie zakupienie sobie fajnego kalendarza. I ten kalendarz wypełnimy tylko tymi rzeczami, które będą nam przynosić w danym dniu satysfakcję. Mogą być to na razie dwie bądź trzy czynności. Zobaczymy, jak Wam wyjdzie. Porozmawiamy o tym w następnym odcinku. Natomiast pod filmikiem pokażcie może swoje kalendarze, te, które macie, bądź te, które zakupiliście. Pozdrawiam Was serdecznie i do, do usłyszenia.